Witajcie widzowie w kolejnym odcinku. Dzisiaj właśnie no z trzydzieści minut temu wyszedłem z samolotu yy, i odebrałem moją lawetę. Jest godzina dwudziesta druga trzydzieści tutaj, bo zaprosili mnie taki gang miejskich yy, drifterów z U S A, bo właśnie jestem teraz w U S A, się znajduję. I zaraz będziemy pewnie driftowali. Moje auto to jest Nissan trzysta pięćdziesiąt Z. Dobra, odpalamy. Pięknie chodzi. Dobra. Nic się jak na razie nie stało z tym. Jest wszystko ok. Dobra, skręcamy. Jedziemy. Dobra. Oj, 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 oj. Ło, bokiem poleciałem. Jedziemy, zaraz tutaj będziemy. Dobra, to oni mówili, żebym ja tutaj zaparkował, bo tam dalej się nie opłaca wjeżdżać. Gasimy. Wychodzimy. Jak widzicie, jak widzicie, to się mi pokazuje, ale to nie jest prawdziwe, bo to po prostu przez telefon. I mówili też, że moje auto jest ostatnie. Tam stoi. Dobra, już widzę te samochody. O, wow. Już widzę tam, ten zielony się mocno rzuca. Tak tym wyglądem. Ja jeszcze nie wiem, jakie są samochody. Dobra, podbiegniemy sobie. Okej. Subaru Impreza, jak widzę. Mercedes-Benz. Wow. Mazda Miata. Wow, taka matowa troszeczkę. Ford Mustang. No i mój Nissan. Jak widać, chyba wszyscy już w samochodzie. Mapa jest dosyć daleka, bo będziemy ty-, tylko driftem jechać. I oni też mówili, że jak ktoś się rozbije, nie dostaje. A wiecie, czemu przejechałem lawetą? Bo mówili, że ten, kto wygra wyścig, może lawetą zabrać swój samochód. <laughs> Będziemy możliwe, że mieli takiego pięknego Nissana do kolekcji, jeśli wszystkich wyprzedzimy. Ale okej. Teraz klikamy sobie E, Free Roam Actions, A I i trasa wyścigu. Tak się stresuję. Dobra, start. Jest! Cały gang rusza. Jedziemy! O, o nie! Dostałem lekko. Ale trzymam się. Jestem ostatni, jestem ostatni. Dobra, zbitujmy może tego Mustanga. Dobra, wyjeżdżamy na prowadzenie.
O, ale to ciśnie! Uuu, jak to ciśnie dużo! O, bym się teraz nie rozbił. Wtedy stracę samochód, możliwość go dostania. Teraz to naprawdę ludzie, widzowie, zależy od tego, czy dostanę ten samochód, czy nie dostanę. Ale ta Subaru Impreza bardzo mocno ciągnie. Naprawdę ona ciągnie. Patrzcie, jak on się rozpędza szybko. Nie wiem, czy ja go w ogóle dogonię. Tutaj będzie prosta, więc mogę spróbować go dogonić. tysiąc dziewięćset obrotów. Teraz spitujmy go. Ja nie spitowałem. Nie stresowałem się. Tutaj jest... O! Spitowałem go! Nie! Rozbiłem się, widzowie! Nie, nie, nie! Dobra, trzymam się jakoś. O, najwyżej się naprawi. Mietkowi się da, się naprawi. On naprawi, Mietek. O! Mustang poleciał! Jest okropnie ciemno. Mówili, że druga osoba też coś wygrywa. Wygrywa tam sto tysięcy chyba. Ale samo auto jest warte dwieście tysięcy. Moje, najtańsze to jest. Dobra, jak muszę jak najbardziej wyprzedzić. Nie, no rozbiłem się znowu. Jest tak ciemno, że ja nic nie widzę. On tutaj nie podjechał. Tu trzeba podjechać. Jest! Byłem pierwszy, on zatrzymał się coś. Chyba zgasł ten samochód, bo zgasł. Tak, wygrałem! Co jest, ej widzowie? Wygraliśmy tego pięknego, ten piękny samochód. Widzowie, co jest? Mustang już podjeżdżał, zaklinowałem się trochę. Dobra, trzeba troszeczkę opuścić, o. I patrzcie, Mustang uderzył w Subaru Imprezę. Jeszcze czekajcie, weźmy sobie na kamerę, zobaczmy, jak tam inne samochody sobie radzą. Mustang jest tutaj. Mazda Miata tutaj jedzie. Ona jest okropnie daleko. O, ten się rozbił dosłownie okropnie blisko. No cóż widzowie, no niestety, <laughs> ale wygraliśmy. W sumie to stety nawet. Jest, widzowie. Dobra. Teraz, no kurczę, nie wiem, co ja mam zrobić. Teraz będę tylko musiał nawrócić, zawrócić sobie. Co jest, widzowie? Dobra, podjedźmy. Ludzie pewnie teraz już płaczą, że nie, no nie, że nie wygrali pewnie tego samochodu. Dobra, jak najszybciej wracam teraz do siebie, do samochodu. Znaczy do lawety. O! Czekajcie, ustawię sobie tutaj mapkę. My chyba startowaliśmy gdzieś stąd. Nie wiem, chyba stąd startowaliśmy.
Bokiem sobie leci. O! O, to serio leci bokiem. Ale widzowie, teraz ja nie wiem, czy jak... Czy skoro jak to wygraliśmy, czy to może sprzedać, czy to zostawić. Piszcie w, piszcie w komentarzu. A jeśli jesteście też na gorąco komentarzy, to piszcie mi jakieś pytania dotyczące mnie, y, kanału i tak dalej. A ja na nie pewnie w kolejnym odcinku odpowiem. Dobra, to już na tyle z gadania o komentarzach. Ale widzowie, wygraliśmy Rocket Bunny. Driftowóz warty ponad dwieście tysięcy dolarów. Czy na przeliczeniu na polskie jest jakieś sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy złotych. O kurde, ludzie. Uhuhu. O, Mazda Miata jedzie. <laughs> Jeszcze, jeszcze nie dojechała. Ja. Chyba słabo. Nie, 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 nie. Ała, znowu uderzyłem. Jest tak ciemno, że ja dosłownie nic nie widzę. Kurczę, pieczone. Pieczonka golonka. To jedźmy. Załóżmy sobie samochód na lawetę. I to chyba będzie tyle na ten odcinek, bo ten odcinek trwa już siedem minut. Trochę krótko, ale no. Widzowie. Ja dosłownie nie wiem. Ja myślałem szczerze, że ja to przegram. Że ja to przegram, bo ja nie wiedziałem, jakie samochody są. Ja myślałem, że ja będę miał Nissana trzysta pięćdziesiąt Z, że inni będą mieli jakieś super samochody, że ja specjalnie przegrał, żebym nie wygrał tego samochodu. A się tam ludzie samochodami dosłownie rozwalali. Dobra, tak, to się startowaliśmy. To mi pokazuje jakby tutaj. Ja już sobie podziękuję z tej mapy. O, dobrze, że tutaj na mapie coś w ogóle słychać. Znaczy widać. Dobra. To było jeszcze troszeczkę dalej. O, i widzę już swój, swoją lawetę. No powiem, mocno się rozbiłem, ale z drobniutką opła- opłatą Mietka czterdziestu ośmiu tysięcy złotych, chyba czterdziestu ośmiu tysięcy złotych, powinno się udać naprawić to auto. Dobra, wejdźmy sobie do lawety. I teraz musimy sobie tutaj poprawić go. Muszę zajarać, zapomniałem, muszę odpalić. Teraz powinno działać. Dobra. Cyk. Teraz w ten sposób.
Kurde, to nie działa. Trudno jest to zrobić. Zawsze miałem z tym trudności. Dobra. Teraz wysuwamy. Teraz jedziemy Nissanem trzysta pięćdziesiąt Z. To jest, że był mój wymarzony samochód kiedyś, kiedy byłem bardzo mały. A teraz to się spełniło w grze. O wow. O wow. Już się nie mogę doczekać. Okej, dobra, wychodzimy. Wchodzimy do Nissana. I wjeżdżamy, tylko niczym już nie zahaczy. Zaparkowałem trochę. Trochę słabo zaparkowałem, ale dobra, no to wygląda, jakbym się dotknął jakiś słup. Ciekawe, co ludzie sobie wyglądając za okna widzieli na początku. Startowaliśmy, ludzie też mówili ten na tym zlocie, pisali, bo my też gadaliśmy przez telefon, umawialiśmy się. Taka konsultacja kosztowała mnie pięć tysięcy złotych. Dobra, podjeżdżamy. Dobra. Cyk. Gasimy go. Wysiadamy. No powinno się udać. Powinno się udać. Pewnie będziemy musieli to jakoś do bardziej droższego samolotu włożyć, takiego, żeby nic się nie stało. Będziemy pewnie musieli w folii bąbelkowej. Yy, przecież to no pewnie, no żeby po prostu się to nie poobijały te samochody. Yy, tutaj na ta, ta laweta ciężarówka tak zwana mi się trochę poobijała, bo na początku nie chciała zapalić. Musiałem ten coś tam poprawić. Teraz dobra, za-, zajedźmy sobie gdzieś na parking. Tutaj będzie parking pobliski. No tutaj dosłownie. Trzyma się dobrze ten. Zaparkujemy sobie tutaj. Będziemy musieli poczekać na jakiś najbliższy lot. Dlatego pewnie wyjdzie filmik wtedy, kiedy jakiś najszybszy lot, ale też najbezpieczniejszy będzie. Zapłacimy sobie, nie wiem nawet ile i w ogóle czy to się będzie opłacało, bo jeśli mi się trochę pobija jeszcze coś w ogóle, to ja nie wiem, co się wtedy zrobi. Wychodzimy, no i widzowie, marzenie się spełniło. Co mogę powiedzieć? Naprawdę dziękuję, to dzie-, dzięki wam, że pisaliście bardzo dużo komentarzy, było bardzo dużo wyświetleń i sto sześćdziesiąt dwie subskrypcje. Za to zrobiłem wam kolejny odcinek i teraz ja się nawet cieszę. Druga rzecz to piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w następnym filmiku i jakieś pytania dotyczy-, doty-, doty-, dotyczące mnie, kanału i w ogóle. A numer trzy, żegnam się z wami. Do zobaczenia. YOLO!